Apele szkolne, koncerty muzyczne, imprezy sportowe. Inicjatywy z okazji Święta Niepodległości przybrały różne formy. Główne obchody odbyły się w Sanktuarium Matki Bożej Brzemiennej oraz na Wąbrzeskim Rynku. Sylwia Rzeczewska, dzień dobry. Dzisiejsze wydanie wiadomości skupimy w głównej mierze właśnie wokół wydarzeń patriotycznych.
Przekazujmy te pozytywne cechy wszystkie.
To jest dobry sposób, żeby łączyć teraźniejszość z przeszłością.
Było dużo osób, które pokazały swoje talenty.
Ten problem cały czas jest aktualny.
Wspierać naszą ojczyznę w tym wspaniałym dniu.
To hasło patriotyzmu jest dla niego niewątpliwie bardzo istotne.
Dla mnie patriotyzm jest miłością do ojczyzny.
Te tematy w wiadomościach. W propozycjach programowych wrócimy z telewizyjną kamerą na muzyczne spotkanie seniorów, przybliżymy funkcjonowanie PCPR w rozmowie z dyrektor placówki oraz wprowadzimy patriotyczny klimat przedstawieniem w wykonaniu uczniów SP3. Serwis informacyjny rozpoczynamy od relacji z głównych obchodów Święta Niepodległości.